Jaka prawda wyłania się dla Skorpiona w listopadzie? To pytanie nurtuje wielu z was, bo coś w powietrzu się zmieniło. Czujecie to. To napięcie, które narasta pod skórą. Ta cicha pewność, że nadchodzi moment, którego nie da się już zignorować. Skorpionie, zawsze nosiłeś w sobie tajemnice, których inni nie potrafią dostrzec. Twoja głębia przeraża i fascynuje jednocześnie. Ale listopad, twój miesiąc, twoja przestrzeń, przynosi coś więcej niż zwyczajne narodziny. Odsłania to, co ukrywałeś nawet przed sobą. To nie jest komfortowa prawda. To nie jest łagodne objawienie. To burza, która zmusza cię do spojrzenia w lustro bez żadnych masek. Dzisiaj pokażę ci, co ta rewelacja naprawdę oznacza. Dlaczego właśnie teraz? Dlaczego właśnie dla ciebie? I co stanie się, gdy w końcu pozwolisz sobie na tę prawdę? Jeśli jesteś gotowy na tę podróż w głąb siebie, zostań ze mną do końca. A jeśli to, co usłyszysz, zabrzmi jak echo twojej duszy, zostaw komentarz i subskrybuj kanał. To dopiero początek. Skorpion to znak, który czuje wszystko z absolutną intensywnością. Twoje emocje nie są płytkie. Są oceanami pełnymi niewidzialnych prądów. Magnetyzm, który z ciebie emanuje, przyciąga i odpycha jednocześnie, bo ludzie wyczuwają, że nosisz w sobie coś pierwotnego, nieokiełznanego. Ale jest paradoks. Skorpion ukrywa to, co czuje. Kontrolujesz każdą emocję, każde słowo, każdy gest. Strach przed zranieniem budował w tobie mury tak wysokie, że czasem sam nie wiesz, co znajduje się za nimi. I właśnie tutaj pojawia się listopad. Miesiąc, który nie pyta o pozwolenie. Odsłania to, co było schowane. Wyciąga na światło to, przed czym uciekałeś. Dlaczego teraz? Dlaczego akurat listopad otwiera tę bramę w twojej duszy? I czego ta prawda naprawdę dotyczy? Odpowiedź jest głębsza, niż się spodziewasz. Skorpion jest jak nocny ocean. Z zewnątrz cisza, gładka powierzchnia, spokój, ale pod spodem potężne nurty, które poruszają się z siłą zdolną zniszczyć albo stworzyć na nowo. Twoja intensywność to nie wybór. To nie jest coś, co możesz wyłączyć czy przyciszyć. To twoja natura. Czujesz głębiej niż inni. Kochasz mocniej. Cierpisz bardziej. I to cię przeraża, prawda? Bo kiedy czujesz tak wiele, każde zranienie staje się raną, która nie goi się jak u innych. Pozostaje. Przenika. Ludzie mówią, skorpion jest intensywny, ale nie rozumieją, co to naprawdę oznacza. Nie chodzi tylko o emocje. Chodzi o sposób, w jaki przeżywasz rzeczywistość. Dla ciebie nie ma niczego pomiędzy. Nie ma trochę. Jest wszystko albo nic. Jest głębia albo pustka. I w tym tkwi problem. Bo świat nie jest przystosowany do takiej głębi. Ludzie chcą powierzchowności. Chcą łatwych rozmów, płytkich więzi, relacji bez zobowiązań. A ty? Ty potrzebujesz prawdy. Potrzebujesz autentyczności. Potrzebujesz kogoś, kto zanurzy się z tobą w tę ciemność i nie ucieknie. Listopad to wzmacnia. W tym miesiącu twoja intensywność nie daje się ukryć.
Jest jak wulkan, który milczał przez miesiące, a teraz zaczyna drżeć. Czujesz to w swoim ciele. Napięcie, które narasta. Emocje, które domagają się uwagi. Myśli, które nie chcą już milczeć. To nie jest komfortowe. Wiem. Wolałbyś zachować kontrolę, utrzymać wszystko w środku, tam, gdzie jest bezpiecznie. Ale listopad nie pozwala ci na to. Wyciąga na zewnątrz to, co tłumiłeś. I wtedy stajesz przed wyborem. Możesz dalej walczyć z tym, co czujesz. Możesz budować kolejne mury, kolejne maski, kolejne strategie obronne. Albo możesz wreszcie pozwolić sobie na bycie tym, kim naprawdę jesteś. Kimś, kto czuje głęboko, kocha bezkompromisowo i żyje z intensywnością, która przeraża większość ludzi. Bo widzisz, Skorpionie, twoja intensywność to nie przekleństwo. To dar. To właśnie dzięki niej potrafisz dostrzec prawdę tam, gdzie inni widzą tylko fasadę. Potrafisz poczuć autentyczne intencje, nawet gdy ktoś je ukrywa. Potrafisz kochać w sposób, który zmienia ludzi. Ale by to zrobić, musisz najpierw zaakceptować tę intensywność w sobie. Przestać się jej wstydzić, przestać tłumić ją, bo ktoś powiedział, że to za dużo. Listopad mówi ci, to nie jest za dużo. To jest dokładnie tyle, ile potrzeba. I kiedy w końcu się poddasz, nie w sensie rezygnacji, ale w sensie przyjęcia, odkryjesz coś niesamowitego. Odkryjesz, że ta intensywność, której się obawiałeś, jest twoją największą siłą. Jest tym, co sprawia, że jesteś niepowtarzalny. Jest tym, co przyciąga do ciebie ludzi, którzy nie boją się prawdy. Listopad nie przypadkiem jest twoim miesiącem. To czas, kiedy natura umiera, by się odrodzić. To czas ciemności, która nie jest końcem, ale przejściem. I ty, Skorpionie, znasz tę ciemność lepiej niż ktokolwiek inny, bo zawsze w niej żyłeś. Zawsze czułeś rzeczy, których inni się bali. Teraz przychodzi moment, kiedy ta ciemność staje się twoją sprzymierzeńcą. Kiedy intensywność przestaje być ciężarem, a staje się światłem. Dziwnym, niekonwencjonalnym, ale prawdziwym światłem. Ale jest coś jeszcze. Coś, co intensywność ukrywa. Coś, o czym nie chcesz myśleć, ale listopad zmusza cię do konfrontacji. To strach. Głęboki, pierwotny strach przed zranieniem. I to właśnie o nim musimy teraz porozmawiać. Dla Skorpiona ból emocjonalny to nie jest tylko chwilowy dyskomfort. To blizna, która nigdy nie znika. To rana, która zostaje wygrawerowana w duszy i przypomina o sobie w najmniej oczekiwanych momentach. Dlatego zbudowałeś te mury. Dlatego nie wpuszczasz ludzi zbyt blisko. Dlatego testujesz, obserwujesz, analizujesz każdy ruch, każde słowo, każdy gest, bo nauczyłeś się, że zaufanie kosztuje i że kiedy je stracisz, konsekwencje są druzgocące.
Wiesz, co jest najtrudniejsze? To, że ludzie nie rozumieją, dlaczego jesteś taki ostrożny. Myślą, że jesteś chłodny, zamknięty, może nawet manipulujący, ale prawda jest inna. Nie jesteś chłodny, jesteś przerażony. Przerażony tym, co może się stać, gdy w końcu otworzysz się całkowicie. Bo kiedy skorpion kocha, kocha bez granic, oddaje wszystko. I właśnie to wszystko sprawia, że potencjalna strata staje się nie do zniesienia. Dlatego wolisz nie dawać niczego. Dlatego wolisz kontrolować uczucia, zanim one zaczną kontrolować ciebie. Listopad jednak otwiera coś, czego nie możesz już ignorować. Przypomina ci o wszystkich razach, kiedy zostałeś zraniony. Wszystkich momentach, gdy zaufałeś, a ktoś to zaufanie złamał. Wszystkich sytuacjach, gdy pokazałeś prawdziwe ja, a zostało ono odrzucone. To boli. Wiem. To jak otwieranie starych ran, które myślałeś, że już się zagoiły. Ale listopad nie robi tego, żeby cię skrzywdzić. Robi to, żeby oczyścić. Bo te blizny, które nosisz, to nie są oznaki słabości. To dowody na to, że przetrwałeś. Myślisz, że ludzie cię zranili? Masz rację, zranili. Ale nie dlatego, że zasługiwałeś na ból. Zranili cię, bo nie potrafili dotrzymać kroku twojej głębi. Nie potrafili zrozumieć, jak bardzo dla ciebie znaczyli. Nie byli gotowi na intensywność, którą im ofiarowałeś. To nie twoja wina. Nigdy nie była. Ale listopad zadaje ci trudne pytanie. Jak długo jeszcze będziesz pozwalał, by przeszłość dyktowała twoją przyszłość? Jak długo będziesz budował mury zamiast mostów? Jak długo będziesz chronił serce, zanim zdasz sobie sprawę, że życie bez ryzyka to nie jest życie, to przetrwanie? Wiem, że to nie jest łatwe do przyjęcia, bo w twoim świecie zaufanie nie jest lekkie. To decyzja, to świadomy wybór, który może się skończyć katastrofą albo cudem. I nigdy nie wiesz, co wybierzesz, dopóki nie zrobisz tego kroku. Listopad mówi ci, nadszedł czas. Nie żebyś przestał być ostrożny, nie żebyś otworzył się przed każdym, ale żebyś przestał karać przyszłość za grzechy przeszłości, żebyś zrozumiał, że są ludzie, którzy nie uciekną, którzy nie zranią, którzy są gotowi stanąć obok ciebie w ciemności i powiedzieć: jestem tutaj, nie boję się. Ale najpierw musisz przestać się bać samego siebie. Bo widzisz, Skorpionie, twój największy strach to nie strach przed innymi. To strach przed tym, co poczujesz, gdy w końcu się otworzysz. To strach przed własną wrażliwością, przed utratą kontroli, przed momentem, gdy emocje przejmą stery i nie będziesz mógł ich już zatrzymać. I listopad mówi: puść kontrolę, tylko wtedy zobaczysz prawdę. Ale o kontroli to właśnie kolejny sekret. Coś, co Skorpion zna lepiej niż ktokolwiek inny.
Kontrola to twoje narzędzie przetrwania. Kiedy kontrolujesz emocje, kontrolujesz ból. Kiedy kontrolujesz sytuację, kontrolujesz wynik. Kiedy kontrolujesz ludzi, kontrolujesz prawdopodobieństwo zranienia. Przynajmniej tak myślisz. Ale listopad przychodzi i szepce ci do ucha. Puść. Tylko wtedy zobaczysz prawdę. I ty nie chcesz puścić. Bo co się stanie, gdy przestaniesz kontrolować? Chaos, ból, rozczarowanie. Wszystko, czego unikałeś przez lata. Ale jest coś, czego nie bierzesz pod uwagę. Kontrola to iluzja. Myślisz, że trzymasz wszystko w rękach, ale prawda jest taka, że im bardziej się starasz kontrolować, tym bardziej tracisz. Tracisz spontaniczność, tracisz autentyczność, tracisz możliwość doświadczenia prawdziwej bliskości, bo prawdziwa bliskość wymaga wypuszczenia kontroli. Wymaga pokazania się takim, jakim jesteś. Bez masek, bez strategii, bez planów awaryjnych. I to cię przeraża najbardziej. Listopad to miesiąc, który łamie twoje schematy. Przynosi sytuacje, których nie możesz przewidzieć. Ludzi, których nie możesz przeczytać. Emocje, których nie możesz stłumić. I wtedy stajesz przed prawdą. Nie możesz kontrolować wszystkiego. Nigdy nie mogłeś. To jak próba zatrzymania fal oceanu gołymi rękami. Możesz spróbować. Możesz się wyczerpać w tej próbie, ale fale i tak przyjdą. Pytanie brzmi, czy będziesz z nimi walczył, czy nauczysz się pływać? Wiem, że to trudne, bo kontrola dawała ci poczucie bezpieczeństwa. Dawała ci wrażenie, że jeśli tylko będziesz wystarczająco czujny, wystarczająco przygotowany, nic złego się nie stanie. Ale życie nie działa według twoich planów. Ludzie nie działają według twoich scenariuszy. I im bardziej próbujesz wszystko kontrolować, tym bardziej życie cię zaskakuje. Listopad pokazuje ci coś fundamentalnego. Siła nie polega na kontrolowaniu wszystkiego. Siła polega na tym, by przyjąć to, czego nie możesz kontrolować i mimo to iść dalej. To polega na tym, by poczuć strach i nie pozwolić mu dyktować twoich wyborów. To polega na tym, by zaufać procesowi, nawet gdy nie widzisz końca drogi. Myślisz o ludziach, którzy cię zawiedli, o sytuacjach, które wymknęły się spod kontroli, o momentach, gdy mimo całej twojej czujności coś poszło nie tak. I mówisz sobie, widzisz? Dlatego muszę kontrolować. Dlatego nie mogę się rozluźnić. Ale listopad zadaje inne pytanie. A co by było, gdybyś przestał? Co by było, gdybyś po prostu pozwolił życiu pokazać ci, dokąd prowadzi? Co by było, gdybyś zaufał, że nawet jeśli coś pójdzie nie tak, przetrwasz, bo zawsze przetrwałeś? To nie znaczy, że masz być naiwny. To nie znaczy, że masz wpuszczać każdego do swojego życia bez zastanowienia. Ale może, może możesz przestać żyć w ciągłej gotowości bojowej. Może możesz pozwolić sobie na moment oddechu, na moment, w którym nie analizujesz każdego słowa, Każdego gestu, każdej intencji. Może możesz po prostu być. Listopad otwiera przestrzeń na tę możliwość. Zmusza cię do doświadczenia życia bez całkowitej kontroli. I na początku to przeraża. Czujesz się bezbronny, czujesz się wystawiony, czujesz, jakbyś stracił grunt pod nogami. Ale potem, potem dzieje się coś niesamowitego. Zaczynasz dostrzegać rzeczy, których wcześniej nie widziałeś. Zaczynasz czuć rzeczy, których wcześniej nie czułeś. Bo kiedy przestajesz kontrolować, otwierasz się na doświadczenie życia takim, jakie ono jest, nie takim, jakie chciałbyś, żeby było. I paradoksalnie, właśnie wtedy zaczynasz odzyskiwać prawdziwą moc. Nie moc kontroli, ale moc akceptacji, moc przepływu, moc transformacji. Bo widzisz, Skorpionie, twoja prawdziwa siła nie leży w tym, jak bardzo możesz kontrolować świat wokół siebie. Leży w tym, jak bardzo potrafisz przekształcić to, co ci się przydarza. Jak bardzo potrafisz wziąć ból i zmienić go w mądrość. Wziąć ciemność i zmienić ją w światło. I właśnie o tym musimy teraz porozmawiać. Jeśli jest coś, co definiuje Skorpiona, to właśnie to. Umiejętność przemiany. Inni znaki przeżywają ból i zostają złamani. Ty przeżywasz ból i odradzasz się silniejszy. Jesteś Feniksem. Nie dlatego, że nie płoniesz, ale dlatego, że z popiołów potrafisz powstać na nowo. Jesteś wulkanem. Nie dlatego, że nie wybuchasz, ale dlatego, że po wybuchu tworzysz nową ziemię. Jesteś burzą. Nie dlatego, że nie niszczysz, ale dlatego, że po burzy przychodzi oczyszczenie. To jest twoja tajemna broń. Coś, czego inni nie rozumieją. Myślą, że kiedy przechodzisz przez ciemne okresy, giną razem z tobą. Ale prawda jest inna. W ciemności ty żyjesz. W ciemności ty się transformujesz. W ciemności znajdujesz to, czego inni nawet nie próbują szukać. Listopad to miesiąc, który aktywuje ten proces. To czas, kiedy stare struktury się rozpadają. Kiedy to, co już nie służy, musi odejść. Kiedy musisz zostawić za sobą wersję siebie, które już nie pasują do tego, kim się stajesz. I to boli. Nikt nie mówi ci, że transformacja jest bezbolesna. Feniks nie powstaje z popiołów bez płomieni. Wulkan nie tworzy nowej ziemi bez erupcji. Burza nie oczyszcza bez zniszczenia. Ale ty to wiesz. Zawsze to wiedziałeś. Dlatego nie uciekasz przed bólem tak jak inni. Nie próbujesz go znieczulić, zagłuszyć, ignorować. Ty schodzisz w jego głąb. Patrzysz mu prosto w oczy i pytasz, czego mnie uczysz? To właśnie odróżnia cię od reszty. Inni traktują ból jako wroga. Ty traktujesz go jako nauczyciela. Inni uciekają przed ciemnością. Ty wchodzisz w nią świadomie, wiedząc, że po drugiej stronie czeka światło. Listopad przypomina ci o tym. O wszystkich razach, kiedy myślałeś, że nie przetrwasz, a jednak przetrwałeś. O wszystkich momentach, kiedy czułeś się złamany, a jednak się podniosłeś. O wszystkich stratach, które myślałeś, że cię zniszczą, A jednak cię wzmocniły. Każda blizna na twoim sercu to dowód twojej siły. Każda łza, którą wylałeś, to dowód twojej odwagi. Każdy moment ciemności, przez który przeszedłeś, to dowód twojej niezniszczalności. Ale jest coś ważnego, co musisz zrozumieć. Transformacja to nie jest jednorazowe wydarzenie. To nie jest moment, w którym przechodzisz przez kryzys i nagle wszystko jest w porządku. Transformacja to proces, to cykl, to spirala, która wiedzie cię coraz głębiej, coraz wyżej, coraz dalej. I listopad to część tego cyklu. To czas, kiedy natura pokazuje ci, jak się umiera i rodzi na nowo. Liście opadają, drzewa wyglądają na martwe, ale pod ziemią życie się gromadzi, przygotowując się na wiosenne odrodzenie. Ty jesteś teraz w tym miejscu. W miejscu, gdzie stare musi odejść, żeby zrobić miejsce dla nowego. W miejscu, gdzie musisz puścić to, co znane, żeby przyjąć to, co nieznane. W miejscu, gdzie musisz zaufać, że transformacja, którą przechodzisz, ma sens. Nawet jeśli jeszcze go nie widzisz. To wymaga wiary. Nie religijnej wiary, ale wiary w siebie, w swoją zdolność do przetrwania, w swoją zdolność do przemiany, w swoją zdolność do stworzenia czegoś pięknego z czegoś zepsutego. Bo widzisz, Skorpionie, twoja moc nie leży w tym, że jesteś niewrażliwy na ból. Leży w tym, że potrafisz go przetworzyć. Potrafisz wziąć doświadczenie, które by kogoś innego zniszczyło i użyć go jako paliwa do swojej ewolucji. Inni patrzą na ciebie i myślą, jak on to robi, jak on jest taki silny. Ale ty wiesz prawdę. Nie jesteś silny, bo nie czujesz. Jesteś silny, bo czujesz wszystko. I mimo to nie rezygnujesz. Czujesz ból i mimo to idziesz dalej. Czujesz strach i mimo to podejmujesz ryzyko. To jest prawdziwa siła. Nie brak lęku, ale działanie pomimo lęku. Nie brak bólu, ale transformacja pomimo bólu. Nie brak ran, ale gojenie pomimo ran. Listopad daje ci przestrzeń na tę transformację. Tworzy warunki, w których możesz zostawić za sobą to, co stare i przyjąć to, co nowe. Ale musisz pozwolić temu procesowi się wydarzyć. Musisz przestać walczyć z nim. Musisz zaufać, że to, co umiera, musi umrzeć, żeby mogło się narodzić coś lepszego. I kiedy w końcu to zrobisz, kiedy w końcu poddasz się transformacji, odkryjesz coś niesamowitego. Odkryjesz, że największa prawda listopada brzmi. Więc czym jest ta prawda, którą listopad odsłania przed Skorpionem? Co takiego listopad ujawnia? Czego nie spodziewałeś się zobaczyć? Prawda jest prosta, ale głęboka. Nie musisz już być sam. Przez całe życie nosiłeś swoje ciężary w samotności. Myślałeś, że nikt nie zrozumie, że nikt nie udźwignie tego, co ty czujesz, że nikt nie będzie w stanie wejść w twoją ciemność i pozostać tam z tobą. Więc nauczyłeś się radzić sobie sam. Zbudowałeś wewnętrzną fortecę. Stałeś się wystarczający sam dla siebie. I przez jakiś czas to działało. Ale listopad mówi ci, to nie musi tak wyglądać dalej. Są ludzie, którzy potrafią.
Są ludzie, którzy nie boją się twojej intensywności, którzy nie uciekną przed twoją głębią, którzy nie złamią się pod ciężarem twoich emocji. Są ludzie, którzy widzą cię, prawdziwego ciebie i zostają, ale żebyś ich spotkał, musisz najpierw pozwolić im wejść. Musisz przestać testować każdego. Musisz przestać zakładać, że wszyscy cię zranią. Musisz dać szansę temu, czego nie możesz kontrolować, autentycznemu połączeniu. To nie znaczy, że masz się otworzyć przed każdym. Wciąż potrzebujesz swojej intuicji, wciąż potrzebujesz swojej czujności, ale może, może możesz pozwolić sobie na zauważenie tych, którzy naprawdę chcą być blisko. Tych, którzy nie chcą niczego od ciebie oprócz tego, żebyś był sobą. Listopad ujawnia coś jeszcze. Ujawnia twoje prawdziwe pragnienie. Nie to, co mówisz, że chcesz, ale to, czego naprawdę pragniesz w głębi serca. Chcesz być widziany. Chcesz być zrozumiany. Chcesz kochać i być kochanym bez warunków, bez masek, bez strategii. Chcesz znaleźć kogoś, kto nie przestraszy się tego, kim jesteś, kto nie będzie próbował cię zmienić, kto po prostu powie: widzę cię i nie odchodzę. I listopad mówi: to możliwe, ale najpierw musisz przestać się bać, że to się nie uda. Musisz przestać sabotować relacje, zanim jeszcze się zaczną. Musisz przestać wypychać ludzi, kiedy zaczynają być zbyt blisko. W praktyce, co to oznacza dla twojego życia? W relacjach. Listopad pokazuje ci, kto naprawdę zasługuje na twoje zaufanie. Nie każdy, ale ktoś. I kiedy w końcu pozwolisz tej osobie wejść, odkryjesz rodzaj bliskości, o której tylko marzyłeś. Rodzaj więzi, która nie łamie się pod presją, która nie rozpada się, gdy pojawi się konflikt, która rośnie właśnie dzięki temu, że oboje jesteście prawdziwi. W twoim celu listopad przypomina ci, po co tu jesteś. Nie jesteś tu po to, by przetrwać. Jesteś tu po to, by żyć w pełni. Nie jesteś tu po to, by się chronić. Jesteś tu po to, by doświadczać. Nie jesteś tu po to, by być bezpiecznym. Jesteś tu po to, by się transformować. Twój cel nie jest malutki, nie jest bezpieczny, nie jest łatwy. Twój cel wymaga od ciebie całej twojej intensywności, całej twojej głębi, całej twojej mocy. I listopad mówi: czas przestać się tego bać. Czas przyjąć, że jesteś stworzony do wielkich rzeczy. Nie dlatego, że jesteś lepszy od innych, ale dlatego, że jesteś gotów zejść tam, gdzie inni się boją. W twoich emocjach. Listopad pokazuje ci, że nie musisz już nosić wszystkiego w środku. Możesz wyrazić, możesz powiedzieć, co czujesz. Możesz płakać, krzyczeć, śmiać się, kochać bez tłumienia. Bo twoje emocje to nie wróg, to przewodnik, to kompas, który pokazuje ci, co jest prawdziwe, w twoich decyzjach. Listopad wyjaśnia, które drzwi powinieneś zamknąć, a które otworzyć, które związki już nie służą, które marzenia musisz zostawić, które drogi musisz teraz wybrać. To nie są łatwe decyzje, ale są konieczne, bo nie możesz wejść w nową wersję siebie, niosąc stare ciężary. I wreszcie listopad ujawnia najważniejszą prawdę ze wszystkich. Jesteś dużo silniejszy niż myślałeś. Nie dlatego, że nic cię nie złamie, ale dlatego, że nawet jeśli cię złamie, wiesz, jak się poskładać. Nie dlatego, że nie czujesz bólu, ale dlatego, że umiesz go przekształcić w coś pięknego. To jest twój dar, Skorpionie. To jest twoja moc. To jest twoja prawda. I listopad po prostu ci ją przypomina. Skorpionie, czy teraz rozumiesz? Listopad nie przyszedł, żeby cię złamać. Przyszedł, żeby cię uwolnić. Wszystkie te lata spędzone w cieniu, w ukryciu, w ochronie miały sens. Uformowały cię. Nauczyły cię rozróżniać prawdę od kłamstwa. Nauczyły cię widzieć to, czego inni nie widzą. Ale teraz nadszedł moment, kiedy ta mądrość musi służyć nie do budowania murów, ale do tworzenia mostów. Wyobraź sobie przez chwilę życie bez ciągłego napięcia, bez nieustannej czujności, bez przekonania, że musisz wszystko kontrolować, żeby przetrwać. Wyobraź sobie relację, w której nie musisz udawać. Wyobraź sobie miłość, która nie wymaga od ciebie bycia kimś innym. Wyobraź sobie cel, który sprawia, że budzisz się z pasją, nie ze strachem. To nie jest fantazja. To jest twoja prawda, twoja przyszłość, twoja rzeczywistość, która czeka na ciebie po drugiej stronie tej transformacji. Listopad otworzył bramę. Pokazał ci, co możliwe. Ujawnił prawdę, którą nosiłeś w sobie, ale bałeś się jej zobaczyć. Teraz wybór należy do ciebie. Możesz wrócić do starego wzorca. Możesz znów zamknąć się w swojej fortecy. Możesz powiedzieć sobie, że to wszystko za trudne, za ryzykowne, za bolesne i nikt cię za to nie będzie osądzał, bo wiemy, ile już przecierpiałeś. Albo możesz zrobić krok naprzód. Możesz wybrać odwagę zamiast strachu. Możesz wybrać otwartość zamiast kontroli. Możesz wybrać życie zamiast przetrwania. I kiedy to zrobisz, kiedy w końcu pozwolisz sobie być tym, kim naprawdę jesteś, bez przeprosin, bez masek, bez tłumienia, cały wszechświat zmieni swój taniec wokół ciebie. Ludzie, którzy mają być w twoim życiu, pojawią się. Możliwości, które mają nadejść, otworzą się. Droga, która prowadzi do twojego prawdziwego celu, stanie się widoczna. Bo widzisz, Skorpionie, nigdy nie chodziło o to, żebyś był mniej intensywny. Chodziło o to, żebyś znalazł tych, którzy potrafią przyjąć tę intensywność. Nigdy nie chodziło o to, żebyś czuł mniej. Chodziło o to, żebyś znalazł przestrzeń, w której możesz czuć swobodnie. Listopad dał ci klucz. Teraz otwórz drzwi. Skorpionie, dotarliśmy do końca tej podróży, ale naprawdę to dopiero początek twojej. Listopad odsłonił prawdę. Prawdę o twojej intensywności, o twoim strachu, o Twojej potrzebie kontroli, o Twojej niesamowitej zdolności do transformacji i o tym, że nie musisz już dźwigać wszystkiego sam. Ta wiedza zmienia wszystko. Zmienia sposób, w jaki patrzysz na siebie. Zmienia sposób, w jaki budujesz relacje. Zmienia sposób, w jaki podejmujesz decyzje. To jest moment przełomu. Teraz potrzebuję Twojej energii. Jeśli to, co usłyszałeś, zabrzmiało jak echo Twojej duszy, zostaw komentarz. Napisz: czuję to. Podziel się tym wideo z kimś, kto też jest skorpionem. Kliknij subskrybuj, żeby odkrywać więcej sekretów Twojego znaku. I odpowiedz szczerze. Skorpionie, czy już czujesz, jak ta prawda listopada w tobie narasta? Na kanale czekają na Ciebie kolejne wideo. Głębsze odkrycia, duchowe przewodniki, sekrety Twojej siły i intensywności. Nie zatrzymuj się teraz. Twoja transformacja dopiero się zaczyna. Do zobaczenia w następnym wideo. Pamiętaj, jesteś Feniksem i czas wznieść się na nowo.